Siemanko, witam wszystkich na kanale Nintendo Kolekcjoner, a w tym filmiku chciałbym trochę się pochwalić moją kolekcją na Switcha gier pudełkowych. Yy, Kilka takich zapytań dostałem, yy, co mam w kolekcji, no i teraz będzie taki zbiorczy przegląd. Generalnie część z tych gier mam w edycjach kolekcjonerskich lub limitowanych, ale tu będą tylko pokazane same pudełka. No i po prostu lecimy z tym. Switch jest na rynku już pięć lat, troszkę ponad. No i ponad sto gier udało mi się na konsolę zebrać. Pojedziemy po kolei. Zaczniemy od Darius Cosmic Collection, dlatego że ma krzaczki na grzbiecie. Jest to kolekcja gier z serii Darius, tych dwuwymiarowych. Mamy jedynkę, dwójkę, no i port Saturna Darius Gaiden, który jest ozdobą tej kolekcji. Ok, lecimy dalej. thirteen Sentinels, port z P S cztery, kultowa gierka i myślę, że każdy powinien, yy, kto lubi visual novel, no, zainteresować się i mieć tą kolekcję. To gra od Atlus, więc pewnie ceny mogą rosnąć. Tutaj taka ciekawostka, gra z automatów, ona jest dostępna tylko w Japonii i w Azji pudełkowo. Automat jest taki typu koktajlowego, że ekran widzimy od góry, no i łowimy sobie ryby. Następne są Armsy od Nintendo. Jedna z pierwszych gier, całkiem fajna, nowatorska pozycja. Astral Chain od Platynowych, od Platinum Games. Bardzo moim zdaniem niedoceniona gra, a jest super i wyciska bardzo dużo, jeśli chodzi o Switcha, myślę, że graficznie. Tu jest taki J R P G robiony nie przez Japończyków. Ciekawa dość pozycja. Black Future osiemdziesiąt osiem. Indyk, wydanie pudełkowe, tak na Switchu często się zdarza i jeśli można kupić w takich, powiedzmy, niedużych pieniądzach, to myślę, że też warto czasami wspierać takie wydania. Bloodstain. Generalnie na Switchu na początku ta gra miała problemy, ale po wszystkich łatkach myślę, że już jest jak najbardziej grywalna i można ją też polecić, co na początku nie było takie oczywiste.
Catherine Full Body, czyli port z P S cztery, P S trzy. Myślę, że bardzo można polecić. Na pewno nie tuningowa pozycja. Logiczna, ale cała otoczka wokół tej gry sprawia, że naprawdę warto się nią zainteresować. <clears throat> Opuściłem jeszcze na B Bravely Default dwa, kontynuacja z trzy D S gry. Piękna naprawdę grafika. Jeśli ktoś lubi klasyczne J R P G, to zdecydowanie warto. Cadence of Hyrule, Crypt of the Necrodancer, The Legend of Zelda. <laughs> Strasznie długi tytuł. Piękny pixel art, nie każdemu może gameplay podpasować, ale dla fanów Zeldy na pewno warto. Call of Cthulhu, Przedwieczni. Bardzo lubię ten klimat, więc musiałem się zaopatrzyć. Cave Story Plus, kultowy indyk, też wydanie pudełkowe. Pamiętam, jak jeszcze cyfrowo na Wii debiutował. Tu mam wersję fizyczną. Ma też yy, książeczkę. Chocobo G P. Wiadomo, że na Switchu Mario Kart rządzi, ale tutaj mamy w świecie Final Fantasy pewną alternatywę. Może nie tak dobrą, ale na pewno ciekawą. Kultowy tytuł z P S X-a jeszcze. Mamy wydanie pudełkowe na Switcha. Chyba aktualnie jest one tylko tam dostępne na Switchu. I mamy niewydany content też poza Japonią, The Radical Dreamers, taką visual novelkę. Cotton Reboot, strzelaninka dwuwymiarowa, bardzo, bardzo fajna oprawa. Cruis'n Blast, port z automatów, seria debiutowała jeszcze na Nintendo sześćdziesiąt cztery, tutaj mamy najnowszą inkarnację. Daemon X Machina, mechy na Switchu. Bardzo fajna gra, jeśli ktoś lubi na przykład serię Armored Core.
Dark Souls Remaster. Z tej serii niestety tylko jedną część mamy na Switchu. Dwójka myślę, że spokojnie by poszła, co do trójki, no już nie wiem. No na chwilę obecną tylko pierwsza część. Darkest Dungeon. Jedna na pewno z tych bardzo trudnych i irytujących gier na Switcha. Wydanie pudełkowe. Darksiders Genesis. W świecie Darksiders gra w stylu Diablo. Trzecia część z naleciałościami takimi Souls-like. Kolejna część serii Darius. Tu mamy tę wersję trzy D, czyli Darius G z P S X-a i Darius Burst E X z P S cztery, P S P jeszcze. Wydanie pudełkowe od Strictly Limited. Deadly Premonition, druga część. Generalnie ta gra nie chodzi dobrze na Switchu, ale na pewno ma swój taki unikatowy klimat. Diablo trzy w wersji na Switcha. Bardzo, bardzo dobra gierka. Wersja P L jak najbardziej. Disgaea pięć, taktyczny J R P G. Disco Elysium. Kultowa gra, powiedzmy już w świecie pecetowym, przeniesiona na Switch. Doom w wersji na Switch. Super, naprawdę super okładka i aż dziwne, jak to dobrze chodzi. Wiadomo, że nie tak jak na dużych konsolach typu P S cztery czy Xbox, ale naprawdę super i warto mieć. Dying Light, wersja Switch. Fire Emblem Warriors. W świecie Musu, czyli w świecie Fire Emblem gra Musu, o tak bym to ujął. Fire Emblem Three Houses. Wiadomo, nie trzeba nic więcej mówić chyba. Flashback, pudełkowa wersja. Pamiętam jeszcze, jak na Amidze się zagrywałem i pudełkowo, no chciałem po prostu mieć. FIFA osiemnastka, jestem fanem Realu Madryt, tu z Cristiano jeszcze, dlatego no, kupiłem.
Ganryu dwa. Taka dwuwymiarowa gra. Kontynuacja chyba jeszcze z Dreamcasta i z automatów. Na pewno coś fajnego, jeśli ktoś lubi old school. Gunlord X. Gra, która mm, jest troszkę Metroidvanią, ale też można powiedzieć, że to taki duchowy spadkobierca serii Turrican. Dwuwymiarowa pozycja, bardzo fajna. Hyrule Warriors Age of Calamity. Można powiedzieć, że prequel Breath of the Wild. Trochę inny gameplay, ale no warto mieć. Najnowszy Kirby, bardzo fajnie wyszedł. Legend of Mana, pudełkowe wydanie gry kultowej z P S X-a. Bardzo, bardzo ładna grafika dwa D. Kolejne przygody w świecie Lovecrafta, tu w wersji takiej pixel artowej. Little Nightmares druga część. Pierwszą mam cyfrowo, ale drugą po tym jak mi się spodobała pierwsza, musiałem kupić fizycznie. Świetna pozycja. Taka filmowa platformówka, można powiedzieć. Mario plus Króliki, niedługo druga część, świetnie graficzna przygodówka i raczej taktyczna gra i niedługo właśnie druga część na Switchu. Marvel Ultimate Alliance trzecia część. Metro, dwie części. Je-, mamy jedynkę i dwójkę. Naprawdę świetnie, y, przygotowany port na Switcha. Metroid Dread, jedna z moich ulubionych gier na tą konsolę. Świetna pozycja. Moonlighter, indyk, ale wydanie pudełkowe. Tutaj, jak mówię, niektóre indyki mają właśnie dodawane jakieś bonusy, jak książeczki lub jakieś, no, coś małego typu bryloczek i na Switcha, żeby kupić po prostu, tak są promowane. Need for Speed, wersja Hot Pursuit na Switch, remaster. Nie tak dobra jak na dużych konsolach, ale całkiem udana. The World Ends With You Neo, kontynuacja hitu z D S-a.
Panzer Dragoon, yy, wygrany w konkursie od Forever Entertainment. Moja ulubiona seria chyba na Sega Saturn. Świetna, no dla mnie świetna, ma pewne problemy, ale bardzo lubię ten klimat, estetykę i ten port też mi się podoba. A właściwie remaster, remake, o. Kontynuacja Persony piątki na Switchu. Persona piątka niedługo będzie dostępna. Pocky and Rocky. Remaster gry ze S N E S. Naprawdę bardzo, bardzo fajna grafika. Jeśli ktoś ma słabość do dwa D, to polecam. Project Warlock, wersja na Switch, to taki F P S oldschoolowy, stworzony przez jedną osobę, Polaka, i chciałem mieć to fizycznie. Raiden cztery. Kolejny szump, Razion E X. Nie tak łatwo teraz dostać fizyczne wydanie, ale już można kupić grę cyfrowo. Bardzo, bardzo fajna pozycja. Kolejny rządek. Rime miała swoje problemy na Switchu. Po łatkach chodzi już zdecydowanie lepiej. Ring Fit Adventure. Trochę ćwiczeń zmieszanych z J R P G, że tak powiem. Rolling Gunner, kolejny szamp. Ninja Gaiden kolekcja, trzy gry klasyczne. No More Heroes trzy, pudełkowe wydanie, kontynuacja przygód Travisa z Wii jeszcze. New and Tasty Oddworld, remaster, remake w wersji z P S X. Octopath Traveler, J R P G, który zapoczątkował nowy styl graficzny, który teraz coraz częściej spotykamy w grach Square Enix. Kolejny Oddworld, tym razem Munch. Kolejny tym razem Stranger, też seria Oddworld. Oninaki, taki budżetowy J R P G od Square Enix.
A tutaj mamy porty Ori z Xboxa. A tu druga część, która jest jeszcze bardziej yy, dopracowana i wyglądająca aż dziwne, że to wydano na Switcha, ale jest bardzo, bardzo, bardzo fajnie. Owlboy. Świetny pixel art. Samurai Shodown. Bardzo fajna wersja na Switch. A tu mamy bonusowe wydanie z Neo Geo Pocket. Taki bonusik, ciekawostka. Shin Megami Tensei to jeszcze z P S dwa powiedzmy gra. Ale mamy oczywiście też wersję już na Switch domyślną. pięć. Sine Mora. Fajna gra, można kupić w miarę tanio, myślę teraz. A bardzo, bardzo fajnie wygląda graficznie. Strzelanka taka. Splatoon dwa. Jest i trzecia część. Hmm, gra jeżdżona, że tak powiem. Ta gra wyszła na Switch i sobie w miarę tam dobrze radzi, mimo że jest dość wymagająca. No i dlatego powiedzmy jest w kolekcji, jaka ciekawostka trochę taka. Starlink, no bo mamy Star Foxa tutaj jako jedyny, mm, że tak powiem, jedyna D L C właśnie ekskluzywna na Switcha i można grać całą grę jak właściwie ze Star Foxa takiego. Streets of Rage cztery, bardzo fajnie ta wyszła wersja, chodzona bijatyka. Polecam. Stormwind, ulepszony port z Dreamcasta. Bardzo, bardzo fajna też gra. Super Bomberman R. Tytuł startowy, co tu dużo mówić. Super Mario z Wii U, ale mamy też super dodatkową grę Bowser's Fury, polecam. Mamy też Super Mario Odyssey, Super Smash Bros. Kultowe części z Syberia serii. Są ich wydane trzy do tej pory na Switchu. Jedna, druga, trzecia. Może nie tak super udana, ale musiałem mieć w kolekcji.
Taiko no Tatsujin. Najlepsza gra taka rytmiczna, muzyczna na Switch. Mam bębenki do tego i grają w to wszyscy, nawet ci, którzy nie są graczami. Bardzo fajna zabawa, zdecydowanie polecam. Najnowsza gra taktyczna od Square Enix teraz. <laughs> Skyrim oczywiście musiał być na każdej konsoli. Jedna też z pierwszych gier. House of the Dead remake. Może nie idealny, ale moja chyba ulubiona gra na pi-, seria, przepraszam, gier na pistolet. Na Switchu idealnie nie działa, no ale chciałem mieć to w kolekcji. Breath of the Wild, no co tu dużo mówić, klasyka już zdecydowanie. Czekamy na następną część. Bardzo udany remake. Chociaż nie każdemu pasuje graficznie, ale bardzo jest ładna. Port ulepszony w H D z wersji z Wii. Można grać przyciskami, jeśli ktoś nie lubi sterowania ruchowego. Tutaj jest coś, e, jako remaster, można powiedzieć, gry ze S N E S. Chodzona bijatyka, ale tak jakby tylko w-, na jednym planie. Bardzo, bardzo fajna pozycja. Silver Case to jest port właściwie z P S X-a, taki visual novel, ale od Sudy, czyli od twórcy No More Heroes, więc, yy, na pewno coś ciekawego. A tu mamy spin-off serii No More Heroes. Kolejna gra dwa D H D w wersji tej, którą Square Enix jakby promuje nową grafikę. Świetna, zdecydowanie pozycja. Zdecydowanie mogę polecić, jeśli ktoś lubi takie gry. Kolejna wersja Street Fighter dwa, tym razem z dopiskiem Ultra. Valkyria Chronicles, taktyczny J R P G od Segi. Fajna bardzo pozycja. Mamy Wiedźmina trzy na Switcha. Kolejny remake ze S N E S-a, właściwie remaster można powiedzieć. Bardzo ładny pixel art. Mamy teraz Xenoblade Chronicles, edycja definitywna. Przeszedłem na Wii, ale tutaj dodatkowa zawartość, dlatego musiałem kupić i fajnie mieć chyba wszystkie Xenoblade'y, przynajmniej te główne, na jednej konsoli. Druga część. Świetna, świetna naprawdę gra.
Dodatek do Xenoblade Chronicles dwa, pudełkowe wydanie. No i mamy trzecią część, zdecydowanie jedna z lepszych gier na tą konsolę. Aktualnie właśnie gram, nie przeszedłem jeszcze całej, ale jak na razie no bardzo, bardzo mi się podoba. Xenocrisis. Trudna gra dwa D, ale z pięknym pixel artem. I mamy Yomawari. Gra z P S P, taki remake. Tu mamy dwie części, jakby dwie gry na jednym kartridżu. Yy, ładna bardzo i taka ciekawostka. Yy, gra grozy w wersji dwa D na P S P. No i to myślę, że na wszy-, wszystko, jeśli chodzi o dziś. Sporo gier oczywiście mam też, yy, cyfrowo, ale generalnie pudełkowo preferuję zbieranie. W najbliższym czasie dużo gier, y, na jesieni wychodzi ciekawych, więc na pewno kolekcja się powiększy i zobaczymy, do ilu pobije się, y, rekord na Switchu, jeśli chodzi o pudełkowe wydania. Dzięki za oglądanie.